Dawaj, Becky, chodźmy na śniadanie.
Okej, dobra. Cześć, Fidela.
Cześć, cześć dziewczynki. Dzisiaj nie ma zajęć i właśnie ten jakby pomocnik tego Hiltona chciał ci ukraść amulet, bo go nie masz, więc właśnie on jest w bezpiecznym miejscu. A właśnie mam dla was niespodziankę. Znaczy, nie musicie jeść specjalnie, możecie sobie iść na piknik, a Spajki jest nie.
Piknik? Bardzo dobry pomysł.
No dobrze, ja już tam pójdę.
To chodź, pójdziemy na piknik.
Chodźmy. <clears throat> Tutaj jest doskonałe miejsce.
Tak.
Dobrze, no to nie wiem, może coś ten, może zobaczysz, czy w jeziorku jest zimna woda, czy ciepła.
Aktualnie to... Szczerze mówiąc, jest nawet zimna, ale...
Chyba się nie pokąpiemy, nie?
No, raczej nie.
A, tak miałam taką nadzieję, że się pokąpiemy. No dobrze, no to już odłożony piknik.
Ojejku, <laughs> trochę dużo tego jedzenia.
Zawsze o nas dba, jeszcze tu są dba. To ja ci.
Hej, słyszałeś, jakby ktoś szedł?
Nie, coś się chyba przyzwyczaiła, przecież to ja się robię. <laughs>
A, co wy tu robicie?
To, co chcemy, oddawaj żarcie. Nie, spadaj. Wariatko, oddawaj żarcie. Bo co mi zrobisz? Oddawaj żarcie, nie słyszysz? Uszka umyć? Ktoś tutaj dzisiaj nie mył uszek. Przestań.
Oddawaj to, albo żałujesz.
Au!
Au!
Haha, zmywam się siostrzyczka, chodźmy. Kocyk im zostawmy, kocyk im się przyda. Ha. <laughs> Żeby wróciły jakoś z domu. Dawaj, bierzemy torbę i uciekamy. Ej, oddajcie to! <laughs> Kurczę.
Nagły!
Wszystko nam zepsuło. Dobra, wracajmy. To takie nie w porządku Niny. No bo zabrały nam całe jedzenie, torbę, tylko na kot zostawiły. Współczuję, ale nie dam wam mniej, bo mamy bardzo mało zapasów, musimy oszczędzać, to było po prostu duży wydatek to był. No to nie wiem, może wrócimy do pokoju, bo już taki już jest 17, będzie trzeba tam bardzo długo. No może już się lepiej połóżcie, bo jutro rano będziecie i tak mieli wolny dzień, więc radzę wam się szybciej położyć.
No, tak, No, dobrze.
Nie. Spajki zostajesz na noc? Spajki chyba zostaje na noc.
No, niech zostanie.
Dobrze, chodźmy.
Bawię się domu kolegą.
To może się już położyć spać?
No.
Dobrze, no to papa.
A.
Ukradłeś jej ten amulet? Nie, szefie, nie zdołałem. Jak możesz? Czemu jesteś taki nieodpowiedzialny?
Zejdź stąd, stary, idź już.
Generale, czy zgromadziłeś już wojska? Nie, jeszcze nie. A trzeba? No, przecież słyszałem, że oni gromadzą wojska, to my też musimy uderzyć. Ale jak? Najlepiej w nocy, albo nad ranem. Tak, to będzie najlepsze, nie będę się tego spodziewać. No dobrze, no to nad ranem uderzymy. Tak, zgromadź najlepiej wojska, to takie silne i ma być ich mniej więcej, najwięcej, najmniej ma być ich 5 ludzi. Bo oni też mają, ma być ich, przecież jak walczymy na mocy, a w ogóle gdzie jest mój amulet? Położyłem pani tam, gdzie chciałeś, dobrze. Idź zgromadź te wojska.